Muzyka, taniec i śpiew plus Hiszpania równa się flamenco, a Andaluzja jest stolicą tego tańca.
Flamenco pochodzi od Cyganów zamieszkujących południową Hiszpanię i zawiera liczne wpływy innych kultur. Można w nim dostrzec m.in. wpływy kultury arabskiej, hinduskiej, perskiej, bizantyjskiej czy żydowskiej. Pierwotnie był to element kultury Cyganów, którzy poprzez muzykę, śpiew i taniec w bardzo ekspresyjny sposób wyrażali smutek, złość, ale i radość, nadzieję i odwagę. W XIX wieku flamenco zaczęło pojawiać się na estradach oraz w kawiarniach, idąc w kierunku komercyjnej rozrywki. Nie sposób nie wspomnieć popularyzatorów tej sztuki, jakimi byli Carlos Saura, reżyser filmu Flamenco Flamenco, czy Paco de Lucía, muzyk, który flamenco połączył m.in. z jazzem czy bluesem. Obecnie flamenco znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Flamenco to taniec, muzyka i śpiew. Taniec flamenco może być wykonywany przez tancerki oraz tancerzy. Tancerka to bailaora, a tancerz to bailaor. Strój tancerki flamenco składa się z gorsetu i długiej spódnicy z falbanami. Suknia z trenem nosi nazwę bata de cola. Tancerka może w tańcu używać dużej chusty o nazwie manton czy wachlarza, czyli abanico. Strój tancerza to ciemne spodnie, koszula, apaszka pod szyją, kamizelka oraz buty wzorowane na obuwiu do jazdy konnej z podbitymi gwoździami obcasami. Tancerz w trakcie tańca może używać m.in. płaskodenny kapelusz. Charakterystycznym elementem muzyki flamenco jest gitarra, castañuelas, czyli kastaniety oraz cajon, czyli rodzaj bębna. Stolicą flamenco jest Sevilla, w której co 2 lata organizowany jest Biennale Flamenco, festiwal, konferencje i konkurs dla najlepszych muzyków i tancerzy. To święto flamenco trwa wtedy przez cały miesiąc. Słowo flamenco możemy przetłumaczyć również na przymiotnik flamandzki oraz na rzeczownik flaming. A teraz kilka słów związanych z tańcem w języku hiszpańskim. Taniec to el baile, natomiast czasownik tańczyć to bailar. Możemy powiedzieć me gusta bailar, lubię tańczyć, lub zapytać ¿sabes bailar flamenco? Umiesz tańczyć flamenco? Będąc w Hiszpanii koniecznie musisz zobaczyć spektakl flamenco. Możesz zapytać ¿Dónde puedo ver un espectáculo flamenco? Gdzie mogę zobaczyć spektakl flamenco?
Takie spektakle bez problemu znajdziesz w Sewilli, Kadyksie czy Jerez de la Frontera. Daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek miałeś okazję zobaczyć flamenco na żywo. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym nagraniu o Andaluzji.